Witam panowie i panie. Dzisiaj zrobimy sobie podsumowanie, ile kosztowało mnie umeblowanie. Przebieg całego remontu macie na moim kanale. Jak kupiłem kawalerkę, jak ją przerobiłem na dwa pokoje. Macie też filmik, ile skasowała firma remontowo-budowlana. Jest też filmik, ile kosztowały materiały budowlane. Dzisiaj podsumujemy sobie koszty umeblowania tego mieszkania. To co? Lecimy. Kanapę mam po swojej babci. Fajnie tutaj pasuje, nie jest zniszczona. Telewizor przywiozłem swój, lampę dostałem od babci. Także myślę jakieś trzy tysiące złotych zaoszczędzone. Kupiłem ławę, szafkę R T V, witrynę, komodę oraz dwie szafy sto osiemdziesiątki w Black Red White w promocji. pięć tysięcy sześćset złotych. Transport własny, sam osobiście to wszystko skręcałem. Kupiłem nówkę wieżę Panasonic. Może nie jest duża, ale fajnie daje czadu, osiem stówek w Media Expert. W sumie niewielkie pieniądze. Akwarium kompletne do tej pory, łącznie z rybkami osiem stówek. Obraz sto siedemdziesiąt przez Allegro. Ten kosztował mnie osiem dyszek, chociaż był wystawiony za sto trzydzieści, ale brakowało w komplecie jakichś klinów, jak do mnie przyszedł. Kupiłem za sto trzydzieści, ale potem napisałem do sprzedawcy, dostałem pięć dyszek zwrotu. Karnisz siedem dyszek przez Allegro. Zasłony po mojej babci sąsiadka mi przerobiła. Tutaj, jak widać, nareszcie dorobiłem półkę. Ten blat chyba kosztował na wymiar sześć dyszek z oklejeniem brzegów. Położyłem go tutaj na kleju mamut, żeby był stabilny. Ten obraz specjalnie wybrałem w takim kolorze, ponieważ wieczorem, kiedy zaświecę światło, tutaj w sypialni centralnie pada na ten obraz, tworzy się fajny efekt. Podsumowywując, Salon kosztował mnie osiem tysięcy złotych w zaokrągleniu, bez kanapy, bez telewizora, bez tej lampy. Nygus, kiedy schowasz ten odkurzacz? Cały czas tutaj sprzątam. Słuchajcie, od dwóch miesięcy nie był chowany. Cały czas się kurzy spod tych paneli. Cały czas odkurzam, myję. Mam nadzieję, że kiedyś to się skończy. Idziemy do sypialni. Ktoś zaraz napisze komentarz. Nygus, straszne klitki, nie ma jak się tutaj poruszać. Ja się ze spokojem tutaj poruszam. A tutaj mogę jeszcze tańczyć. Nawet z dwoma laskami. Mam tyle miejsca. Jak tobie jest za mało miejsca, to idź na stadion, nie wiem, gdzieś nad zalew sobie pobiegaj. Tu się mieszka, a nie jeździ na rowerze. Sypialnia. Tutaj była ściana. Pomiędzy pokojem a kuchnią, jak wiecie, ją wyburzyłem, kuchnię troszeczkę pomniejszyłem. Zrobiłem sobie sypialnię. Obraz z Niemiec, lampy w promocji. Była likwidacja sklepu, osiem dyszek za dwie sztuki. Łóżko sto czterdzieści na dwieście, nowy stelaż plus materac plus szafka nocna. tysiąc sześćset złotych w Black Red White. Była też promocja. Materac kosztował prawie tyle, co łóżko ze stelażem i szafka nocna. Lustro. Też z Black Red White była promocja. sto sześćdziesiąt złotych to lustro kosztowało, na drugi produkt pięćdziesiąt procent. Czyli za to lustro zapłaciłem, dzieląc wszystko na pół, sto dwadzieścia złotych. Kupiłem dwa takie, za chwileczkę wam drugie pokażę, gdzie jest. Lampa z Niemiec. I tutaj kupiłem przez O L X od pani ze Starachowic trzy takie lustra. Robiła je sobie na zamówienie. Jak widać, ramy są w różnych odcieniach, od ciemnego do jasnego. Fajnie to nawet wygląda. No i sobie pomyślałem, zamiast jednego dużego lustra powieszę sobie trzy takie. Jak widać, jedno niżej, drugie wyżej, to tutaj jest najwyżej. Miejsca tutaj w sypialni jest dostatek. To łóżko dla mnie samego jest nawet za duże.
Myślę, że dwie zgrabne lasencje by się tutaj ze mną jeszcze zmieściły, a ja w środek. Nygus, znowu zaczynasz fantazje erotyczne. No taka jest, słuchajcie, prawda. Ja nie jestem grubasem. Jak chcesz spać z dwoma wielorybami, to na pewno tutaj miejsca zabraknie. Stojak na ciuchy. Chyba pięć dyszek przez Allegro z wysyłką, już dokładnie nie pamiętam. Był cały w takim kolorze. Miałem resztki folii. Dociąłem paski, poobklejałem. No i jest teraz taki bajerancki w centki. Reasumując, sypialnia kosztowała dwa tysiące złotych, czyli niewiele. Materac wygodny, osiem koła, dwa tysiące sypialnia, odliczając koszty kanapy, telewizora, bo pewnie z trzy tysiące złotych trzeba by doliczyć. Idziemy do przedpokoju. Tu jest właśnie drugie lustro, które kupiłem w promocji. Dorobiłem tutaj takie blaty z oklejonymi brzegami. Pod tym jest licznik, żeby nie było widać. Drzwi sam okleiłem, folia w Castoramie, pięć dyszek. Tutaj też jest taki blat obklejony pod ubrania. No i tutaj też ta sama firma dorobiła mi blat pod lustro. Zostały mi resztki folii, więc też obkleiłem w kolorze drzwi. A tutaj zostały mi przekładki z mebli. Takie, wiecie, ochronne, żeby meble się nie obijały. Pomyślałem sobie, obkleję tą samą folią i przykleję tutaj pod lustrem, gdzie jest wycieraczka. W razie gdyby ktoś butem zawadził, żeby ściany nie brudzić. No i lampa tutaj z brzegiem drewnianym, Castorama, chyba cztery dyszki. Liczmy, że tutaj ten przedpokój z lustrem, z folią, z wycieraczką, z tymi blatami kosztował trzysta złotych. Czyli mamy pokój, sypialnię, przedpokój. Mamy dziesięć tysięcy trzysta złotych. Łazienka. Kabina prysznicowa tysiąc trzysta. siedemset szafka ze zlewem. Mamy dwa. trzysta szafka z lustrem. dwa trzysta.
Lampy, jakiś tutaj wylot, jakaś tutaj półka, krany, uchwyty, podręczniki. Liczmy łazienkę trzy tysiące złotych w zaokrągleniu. Zróbmy trzynaście tysięcy pięćset, bo być może o czymś zapomniałem, żeby potem nie było, że Nygus czegoś nie wziąłeś pod uwagę. Także pi razy drzwi, tysiąc w tą czy w tamtą, jak wszystko podliczymy, myślę, że przy całych tych kosztach urządzenia mieszkania nie robi to większej różnicy. Czyli co? Mamy trzynaście pięćset z przedpokojem i łazienką. Te meble tutaj w kuchni kupiłem też w Black Red White. Najtańsze meble, jakie mają w Black Red White. Wyglądają fajnie. Za ten komplet zapłaciłem tysiąc dwieście złotych. Tak, dobrze słyszycie, sam musiałem poskręcać, poustawiać, odebrać. Troszeczkę się tłukły, dlatego tutaj nakleiłem takie silikonowe odbojniki. Są bardzo tanie, jeżeli tłuką ci się szafki. pięćdziesiąt sztuk chyba kosztuje pięć złotych. Teraz jest kulturka, zobaczcie. Pyk. Całkiem inny dźwięk zamykania. tysiąc dwieście szafki. Ta szafka na buty miała być w innym kolorze. Jest w kolorze kostki od turka do palenia. Na początku myślałem sobie, obkleję ją. Na zdjęciach wyglądała na jaśniejszą. Ale teraz sobie pomyślałem, nawet fajnie tutaj wygląda. Fajnie się komponuje taka mulatka w kuchni. Czyli mamy szafki tysiąc pięćset, blat ze zlewem, z odpływami, z kranem tysiąc pięćset, czyli mamy trzy tysiące złotych. Kuchenka kosztowała trzysta złotych. Czajnik po babci czterysta złotych za wentylator tutaj, okap, czterysta za piekarnik z rożnem, nówka sztuka. Tutaj resztki blatu zostały, więc sobie zrobiłem taką podkładkę.
Tutaj krzesło z Żyska, siedem dyszek. Ten blat kosztował sto osiemdziesiąt złotych. Jak wiecie, wyrwałem parapet, myślałem, że będzie tutaj balkon. Później okazało się, że zgody nie dostanę. Lodówkę mam po babci, pralkę mam po babci, waga po babci, lampa po babci, zegarek po babci. Reasumując wszystko, wychodzi, że na umeblowanie tej chaty pi razy drzwi pewnie o czymś jeszcze zapomniałem. Wyszło jakieś siedemnaście tysięcy złotych w zaokrągleniu za szafki, okapy, odpływy, zlewy, krany i tak dalej. Czyli łącznie wspominałem, że firma remontowa trzydzieści dwa, firma, która podłączała tutaj bezpieczniki, energetyk za przyłączenie większej mocy trzy tysiące, mamy trzydzieści pięć. Podsumowałem materiały budowlane trzydzieści koła. No i dzisiaj, licząc wszystko do kupy, siedemnaście, to mamy ile? trzydzieści pięć plus trzydzieści, sześćdziesiąt pięć plus siedemnaście, osiemdziesiąt dwa tysiące złotych. Mniej więcej tyle kosztowało mnie przerobienie, wyremontowanie tego mieszkania z umeblowaniem. Nie licząc pralki, lodówki, kanapy, telewizora, lampy, odkurzacza, talerze, naczynia i tak dalej. Miałem swoje. Myślę, że jak trzeba by to jeszcze wszystko dokupić, trzeba by pewnie z piątaka doliczyć. Także dziewięćdziesiąt koła by spokojnie pękło. Tak wygląda moja chata. Tak to jest, jak facet sam się urządza. Chętnie poznam opinię pań, ponieważ sporo pań mnie ogląda. Czy Nygus ma gust? Czy zrobił to fajnie? Co wy byście zmieniły?
Co wcale nie znaczy, że jeżeli napiszę, że ja bym chciała, żebyś zrobił tak czy tak, że ja to zrobię. Mi się tak podoba, jak jest. I tak zostanie. Może jeszcze jakieś dwie pufy tutaj do siedzenia. Jakby więcej osób mnie kiedyś odwiedziło. Jeszcze parę rybek, roślinek do akwarium. Praktycznie na ten moment nic już więcej nie tykam. Uważam chatę za skończoną. Czas odpocząć, troszeczkę tutaj pomieszkać. Pewnie do poprawienia by się coś znalazło. Gdzieś jakieś delikatne pęknięcie przy suficie, przy regipsie, ale to wszystko osiada i tak dalej. Syzyfowa praca, nie ma to końca. Poprawiałem to kilka razy. Pomyślałem sobie, teraz poczekam, kiedyś może za rok albo coś, jak już to wszystko tutaj się ułoży, siądzie, wtedy może to poprawię. Nie jest to widoczne. Trzeba wejść na krzesło albo drabinę, żeby to zobaczyć. Taka krótka wrzutka, właściwie ostatnia z mojej chaty, bo co wam będę cały czas tutaj moją chatę pokazywał. Byliście ciekawi, sporo zrobiłem tutaj sam, poprawiłem sam. Wyszło moim zdaniem całkiem sympatycznie, jak na faceta samotnego. Dla mnie jest ok. Dla mnie nie jest tutaj ciasno. Chata trochę inna niż wszystkie. Tą kuchenkę za trzysta złotych kupiłem. Media Expert nówka, można ją też wpuścić w blat. Ale nie mam gdzie, bo tutaj są szuflady. Tutaj, jak wiecie, jest zlew. A tutaj mam w szafce pralkę, ponieważ w łazience się nie mieściła. Co to za paskudztwo, paszła mi stąd, muszysko. Dobra, pozdrawiam was wszystkich i co? Do następnego.